Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, czyli Majencia, a dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek Back to School. Dzisiaj Was zapraszam na kolejny Back to School z Biedronki, więc zaczynajmy już pokazywanie rzeczy. <laughs> Dobra, więc zaczynam od pierwszej rzeczy. Pierwsza rzecz, którą zakupiłam, to są takie sweetaśne bloki e, rysunkowe. E, są one z takimi, ojejku, z lamami. E, I tak, odłożymy sobie jeden, bo e, ten to już w ogóle eksploduje zaraz ten blok mi. Więc tak, to jest blok A cztery, e, ma on dwadzieścia jeden kartek plus jeden i uwaga, ta jedna kartka jest kolorowanką. Ona jest taka prześli-, prześli-, prześliczna, przeswitaśna. Ta kolorowanka, ja nie mogę po prostu się jej oprzeć, ona jest taka piękna. Więc e, mamy w gratisie kolorowankę. I, e, no, i kosztowała ten blok złotych dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jest to taka spoko cena jak na blok. Więc dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Więc tak, kolejną rzeczą to są, słuchajcie, długopisy wymazywalne lub ścieralne, jak to wolicie nazwać. Są one za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy dwa wkłady niebieskie oraz jeden czarny, więc do wyboru do koloru. Są one z napisem Summer i są one takie prześliczne. Teraz je otworzę dla Was specjalnie, żebyście zobaczyli, jak one wyglądają z bliska. Jeśli mi się je w ogóle uda otworzyć. Ojej. Okej, dobra, udało mi się. Okej, ogólnie to są jakby chyba kotki ze skrzydłami oraz z takim rogiem, więc są takie fajne. I mają tutaj taki znaczek, taki fajny, taki, taki holograficzny. Holo. Dobra, nieważne. Wiecie, o co chodzi. I mamy e, w kolorze takiego łososiowego, mamy też niebieski oraz zielony, więc e, są bardzo ładne te kolory. Bardzo mi się one podobają i na pewno będę z nich korzystać. Tak. Dobra, kolejna rzecz to są, słuchajcie, korektory w taśmie. Tutaj mamy pięć metrów i e, są one w e, pandę oraz w koalę. Jeden jest niebieski, drugi jest fioletowy. Ja miałam już kiedyś takie korektory, e, które były różowy i szary i naprawdę super mi się sprawdzały. Są one, słuchajcie, takie fajne, że tutaj mamy taki klikacz i tutaj nam się wysuwa ten korektor i to jest jak taki długopis, tylko w środku mamy korektor, więc jest naprawdę taki super. A, i jeszcze słuchajcie, cena, zapomniałabym Wam powiedzieć, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc y, taka jest cena. I tak, kolejną rzeczą to są takie trzy piękne zeszyty, które są trzydziestodwukartkowe, ponieważ stwierdziłam sobie, że przydadzą mi się takie zeszyty, które są na przykład brudnopisami lub do takich przedmiotów, w których dużo się nie pisze. I mamy tak, słuchajcie, Taki piękny, z takim pięknym króliczkiem. On jest trzydziestodwukratkowy w kratkę i w formacie A pięć i kosztowało one złoty czterdzieści dziewięć. I wszystkie są w tej samej cenie i mają taki sam format i takie same jakby w środku kratkę. Tutaj mamy z Barbie, który też jest bardzo ładny. E, taki e, z Barbie, bardzo ładny. Jest taki szary z napisami i z tyłu ma tutaj jeszcze też napis e, Barbie. I tutaj mamy, to jest mój faworyt z tych zeszytów. On jest taki e, po prostu e, kwiatowy i e, z tyłu też ma napis Barbie. I jest bardzo ładny, mi się bardzo podoba i wydaje mi się, że jest taki fajny. <laughs> Teraz e, mamy takie fajne e, długopisy. E, są one trzy i są, słuchajcie, eko i są e, całkowicie z recyklingu. Cały ten produkt, całe te długopisy, całe te odpowiedniki z recyklingu kosztowały cztery siedemdziesiąt trzy, e, dziewięć, przepraszam. <laughs> cztery siedemdziesiąt dziewięć. I y, są tutaj trzy długopisy. Niestety nie wiem, jaki mają wkład, ale zaraz to zobaczymy, bo ich jeszcze nie testowałam. No, więc teraz otwieramy i zobaczymy, jak one wyglądają z bliska. Dobra. Udało mi się y, rozpakować to opakowanko. Tutaj mamy znowu tą firmę, która była na blogu. Możecie sobie ją zobaczyć, ja nie będę jej czytać, bo mogę y, zrobić jakąś gafę. <laughs> I mamy żółty długopis, czyli mój ulubiony kolor, zielony oraz niebieski. I każdy wygląda tak samo, tylko po prostu ma inny kolor. Tutaj ma taki jakby kartonik i... Więc teraz zobaczymy, jakie mają wkłady. Weźmiemy sobie zeszycik i z tyłu sobie zobaczymy ich kolorek. Tutaj mamy granatowy taki, w tym żółciutkim mamy granatowy. I zaraz zobaczymy. Tutaj w zielonym też mamy granatowy. I w tym niebieskim też jest granatowy, więc są to takie po prostu zwykłe, standardowe kolory. Więc no, co ja mogę Wam powiedzieć? Są bardzo fajne, moim zdaniem są bardzo ładne, mi się strasznie podobają i bardzo są fajne. Więc co, przechodzimy do kolejnej rzeczy. Więc tak, kolejną rzeczą to są, słuchajcie, takie piękne cienkopisy z firmy Bic. Są one tak zwane intensywne i mamy tutaj cztery w opakowaniu. Niestety nie pamiętam e, ich ceny, ponieważ no, nie pamiętam. <laughs> I teraz je rozpakujemy i też zaraz zobaczymy ich pigmentację i kolory. I zobaczymy, czy są rzeczywiście takie intensywne. W środku mamy... Aha, ciekawie, się mi to otworzyło wszystko. Yy, tak. O, dobra, udało się. Udało się.
Wow, ale mają, ale ładnie wyglądają, słuchajcie, powiem wam, że przez ten plastik tak ładnie one nie wyglądały, ale mają tak fajnie kolorki te skówki i w ogóle. Takie są naprawdę żywe. Mamy różowy, zielony, niebieski oraz fioletowy, więc sobie też zobaczymy w tym samym zeszycie. Tak, zacznijmy od różowego, ponieważ bardzo mnie ciekawi. Tutaj mamy, jak już mówię, cienkopis, wygląda tak ta skówka. Znaczy ten wkład, ale ładny kolorek, powiem wam szczerze, tutaj wam zakryję, żebyście się skupili na jednym kolorku. <laughs> Wyglądają, wygląda on po prostu prześlicznie, mi się bardzo podoba. Do fajnych, kolorowych notatek będą super. Teraz czas na niebieściutki. Taki no, zwykły niebieski. Wygląda. E, fioletowy. Wow, fajny też ma kolor. Wygląda w ten sposób, już nie muszę wam zakrywać. I zielony, ostatni kolorek. Powiedziałabym, że zielony jest najmniej intensywny, szczerze powiedziawszy, bo jest tak jakby, czy to myślałam, że nie pisze, ale no, wydaje mi się, że najbardziej intensywny jest jednak fioletowy i później chyba ten niebieski z różem, a na sam koniec po prostu zielony, bo wydaje mi się, że zielony jakoś najmniej był intensywny, jak go naklejałam. Dobra, więc zamykam zeszycik i lecimy do kolejnego produktu. Kolejnym produktem jest, słuchajcie, taka okładka na dokumenty. Ona kosztowała dwa czterdzieści dziewięć i jest ona w takiej słonecznej jednorożce. I tak, w środku ona jest tak odchylana. Tutaj ma taką malutką. I tutaj mamy takie dwie. Tutaj. I znowu ta sama, co była z przodu. No i to ja wam mogę dalej mówić. Jest bardzo ładna, taka jasna. Mi się bardzo podoba. No i jak już mówiłam, kosztowała dwa czterdzieści dziewięć. Dobra, więc przechodzimy do kolejnej rzeczy. Z takich e, naklejeczek na nasze zeszyty, książki i w ogóle. Kosztowały złotych czterdzieści dziewięć i mamy tutaj trzy. E, tak mi się wydaje, że są tutaj te trzy takie opakowanka. Zaraz zresztą możemy zobaczyć. No, mamy takie, takie, takie niebiesiutkie. I, i dwie paczki tych różowiutkich, więc dobra, przechodzimy do kolejnej rzeczy, bo już dalej wam nie skończyłam o tych naklejkach, ponieważ naklejki to naklejki na zeszyty. Kolejną rzeczą, która jest bardzo fajna, mi się ona strasznie podoba, jest to, słuchajcie, kalendarz na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi. Wygląda on tak, jest kwiatowy i kosztował dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja już sobie go tutaj ozdobiłam takimi Taśmami i tak fajnie zaznaczyłam. Jest on na gumeczkę, w środku ma oczywiście dni tygodnia oraz miesiące, no taki kalendarz, już nie będę Wam go pokazywać. Bardzo mi się on podoba, bardzo fajnie wygląda. Były też inne warianty kolorystyczne, no i co, jest prześliczny, mi się bardzo podoba. Na pewno będę z niego korzystać, ponieważ będzie fajny na przykład do zapisywania jakichś sprawdzianów, albo na przykład świąt, albo kto ma kiedy urodziny, lub jakiś na przykład e, byśmy się chcieli z kimś spotkać, to żebyśmy sobie na przykład zapisali, żebyśmy nie, za, nie zapomnieli, bo to jest bardzo ważne. Słuchajcie, ostatnią rzeczą jest, słuchajcie, Pop it, który jest teraz bardzo znany i ja go kupiłam w Biedronce. Są różne warianty tego popita. Ja mam takiego słodkiego raczka, który kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i wszystkie tyle kosztowały. I słuchajcie, on na tych bąbelkach ma jeszcze takiego fajnego raczka, który bardzo fajnie wygląda. Mam nadzieję, że go widzicie. I pokażę Wam jeszcze, jak on wydaje dźwięk, czy jest to fajny dźwięk. Mi się wydaje, że on jest bardzo fajny. Tutaj trochę mało słychać, ale tutaj można jeszcze zrobić tak. E, bardzo mi się on podoba. E, jest bardzo fajny, mi się wydaje, żeby wziąć sobie go do szkoły i na przykład na przerwie chwilę się odstresować, czy na przykład przed sprawdzianem, przed sprawdzianem, e, na przykład e, w czasie wolnym, e, lub na przykład odrabiacie lekcję i już chcecie chwilę odpocząć. I wydaje mi się, że jest bardzo fajny, ale też możecie sobie go zabrać na wyjazd, ponieważ jeszcze są wakacje. E, wydaje mi się, że on jest naprawdę fajny. No słuchajcie, to już wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, to dajcie łapki w górę i piszcie komentarze. No i ja się już z Wami żegnam. To jeszcze macie mój Instagram i pamiętajcie, pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, abyście byli na bieżąco, ponieważ teraz jest o wiele więcej filmów, będzie ich bardzo dużo. No i wyczekujcie. Ja się z Wami żegnam i pa!